Siema, z tej strony SkyDoom, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z serii SkyDoom Manager. I jak wynikło z ankiety, zaczynamy naszą podróż od Białegostoku. No i wybrałem najbardziej podobną postać do siebie, myślę, że jestem też podobny. No i poziom mógł być tylko jeden, legendarny, aby pasował do moich umiejętności, a cele na sezon właśnie są takie, żeby w ciągu 2 lat jednego juniora ściągniętego do pierwszej drużyny w jednym sezonie dać szansę gry. Zwiększyć liczbę posiadaczy karnetów, ukończyć sezon z budżetem 3 miliony. No i oczywiście środek tabeli, ćwierćfinał i w drugim sezonie górna tabela. No i to jest najlepszy w karierze. Serio. A skład będzie wyglądał tak, że Czernych na ataku, Wasiliew na SPO, Góralski obok niego, razem z Grzybem, Komanczenewski, nie wiem jak się to czyta, na lewej pomocy, Frankowski na prawej, Burliga na PO, Gutti na środku obrony, Kelemen na bramce, Wasiluk na obronie i Tomasik oczywiście na LO. A tak wygląda ławka rezerwowych. No i zaczynamy pierwszy trening Świderskiego, Frankowskiego, Góralskiego, Myskowskiego i oczywiście Świderskiego. No tylko Góralski tutaj sobie nie poradził. Inni myślę, że to wyszło dość spoko. A nie, to był Strauss ostatni. I jeszcze pomyślałem, żeby zatrudnić właśnie skauta do juniorów, Dominik Tasarik. Myślę, że dobrze, ma 4 na 4 gwiazdki, więc myślę, że jest dobry. I pierwsze spotkanie zaczniemy z Lechem Poznań, czyli trenerem Gostem. W Krakowie Jacek Zieliński oczywiście. W Termalice Miaszewski, zobaczymy co ten trener potrafi. No i w Wiśle oczywiście Filip. No i zobaczymy, który trener nam się okaże najcięższy. No i pierwsze spotkanie, jak już mówiłem, w Poznaniu na Sanderson Park. Oczywiście to ich stadion, myślę, że FIFA by nas nie okłamała. No i skład wygląda tak: Robak, Gajos, Pawłowski, Makuszewski, Trałka, Tetech, Kadar, Aruiri, Wilusz, Kędziora i Burić, a u nas Cerny, Wasiliew, Kochan, nie wiem, Góralski, Grzyb, Frankowski, Tomasik, Wasiliew, Gutti, Burliga i Kelemen. Zapraszam na skrót oczywiście. Pierwsza akcja Frankowski, przy piłce Frankowski, Przemek, co zrobi Przemek? Przemek poda do Wasiliewa, Wasiliew. No tak. Strzał w jaja. Easy. Dobra, kolejna akcja, Cerny do naszego lewego pomocnika, do Grzyba. Grzyb będzie miał kasy i idealne wykończenie tej akcji, naprawdę. Rafał teraz widać, że jest kapitanem tej drużyny i naprawdę świetne wykończenie główką tego gracza. Jestem pod wrażeniem, zaraz zobaczymy na powtórkę. Ładnie był samotny i uderzył fantastycznie.
Dobra, Wasiliew przy piłce. Konstantin Wasiliew, Konstantin, ładnie tutaj fake shotem Konstantin, co zrobi Konstantin i pierwsza bramka tego zawodnika, Estończyk pokazuje, że również się spisuje na wirtualnych boiskach i naprawdę teraz świetne uderzenie tego estońskiego diabła. Ty, ja strzeliłem bramkę czy nie? No, chyba tak, ale nie jestem pewien. A, ok. Dobra, Świderski, Świderski, podanie górą, Mystkowski, Mystkowski, będzie miał szansę, Mystkowski, Mystkowski, Burić broni. Niestety. Dobra, Wilusz, Wilusz, strzał i broni nasz bramkarz Kelleman. Dobra, Góralski, ładne podanie do Frankowskiego, Przemek. Frankowski do Świderskiego, Świderski, ładne dośrodkowanie do Mystkowskiego i nasz młody pomocnik zdobywa bramkę. Asystę zdobył właśnie Świderski. Zaraz zobaczymy ładne dośrodkowanie i ładne uderzenie. Tutaj ładne podanie do Świderskiego, Świderski, podanie do Frankowskiego, Frankowski, świetna okazja i niestety nie tym razem. Dobra, tutaj akcja Nilsen, Nilsen i tutaj ślizg naprawdę idealny. I to spotkanie tak się zakończyło. Ty, przegraliśmy? Ty, no chyba, ale nie wiem. No i man of the match został Grzyb za tą ładną bramkę na początku. Kolejny trening Mystkowski, Gostomski. Kto tam jeszcze był? Oczywiście Frankowski, Strauss i Góralski. No a teraz spotkanie z Cracovią. Kraków oczywiście. Gramy teraz na World Stadion. No nie wiem, czy Jagiellonia tam gra, ale mogę się mylić. Jaki jest sens życia? Po co istniejemy? Czy życie ma sens? No i na skład wygląda tak: Świderski na ataku, Wasiliew, Mackiewicz, Góralski, Grzyb, Frankowski, Strauss, Wasiluk, Guti, Burliga i Kelemen. A skład Cracovii: Piątek, Cetnarski, Karakanaczow, Wdowiak, Dąbrowski, Kowlia, Brzyski, Litauszki, <laughs> Polczak, Wójcicki, Sandomierski. I zapraszam na skrót. Dobra, pierwsza akcja, Grzyb do Świderskiego, Świderski Nie, nie mam pytań. Dobra, Dimun do Piątka, Piątek. Piątek nie sobota i broni Kelemen. Dobra, Cernych do Góralskiego. Góralski, ładne uderzenie, ale nic z tego. Tutaj jeszcze to miała być dobitka. No i te spotkanie było naprawdę nudne. Dąbrowski, man of the match.
A teraz kolejne spotkanie z Termalicą. Jesteśmy w Nacieczach. Chyba tak. Dokładnie tak. No i zobaczymy, co to spotkanie nam przyniesie. Kędziora na ataku, Stefaniak, Smuczyk, Guba, Jovanowicz, Babiarz, Sitia, Buti, Stano, Fryc i Trela. <laughs> Przepraszam za te nazwiska, ale po prostu nie dam rady. Górski, Wasiliew, nasz lewy pomocnik, Romanczuk, Góralski, Frankowski, Burliga, Runie, Wasiluk, Tomasik, Kelmen. No i oczywiście zapraszam jak zawsze na skrót tego meczu. Dobra, rzut wolny, Wasiliew przy piłce, co zrobi Wasiliew? Wiemy, że on ma świetne uderzenia z dystansu. Czy to będzie bramka? Zobaczymy, 7. minuta tego spotkania i naprawdę świetne uderzenie. No teraz trzeba przyznać, że idealnie to zrobił Estończyk i zdobywa w dzisiejszym odcinku bramkę numer 2. Zaraz zobaczymy jeszcze na powtórkę tego uderzenia, ale naprawdę trochę się podjarałem. Radość niesłychana tutaj jeszcze raz te uderzenie. Ładne. Dobra, Stefaniak do Kędziory, Stefaniak do Jovanowicza chyba. Tak mi się wydaje. I niestety tracimy bramkę w 12 minucie, więc długo się nie cieszyliśmy z prowadzenia. Dokładnie Jovanowicz strzelił bramkę numer 28. Zaraz zobaczymy na powtórkę tego uderzenia. No tutaj skupienia zabrakło na pewno. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać na powtórce. Tutaj złe wybicie Wasiluka albo Runie. Runie dokładnie. Górski, Górski, połane podanie do Góralskiego. Góralski będzie miał świetną okazję. I niestety broni bramkarz przeciwników. Góralski, Góralski świetnie się przedarł Góralski. Góralski podanie do Frankowskiego, Franek. No nie. No i to spotkanie się tak zakończyło. No niestety. Ty zdobyliśmy ten jeden punkt, czy w końcu nie? Bo już sam nie wiem.
Co mam powiedzieć?
Dobra, i man of the match został Wasiliew, oczywiście. No i znowu zaczynamy najlepszą część kariery. No i kolejny trening, chyba ostatni w dzisiejszym odcinku, przed spotkaniem oczywiście z Wisłą Kraków, którą prowadzi Filip. I zobaczymy, co tam się wydarzy. Dobra, teraz spotkanie, jak już mówiłem przed chwilą, z Wisłą Kraków gramy u siebie na World Stadium. No, czyli będzie się działo. 10. miejsce Wisły, nasze 8., a nasz skład Cerny, Wasiliew, Mackiewicz, Mystkowski, Góralski, Frankowski, Olszewski, Guti, Wasiluk i Strauss. A tu Zachara, Ondrasek, Małecki, Mączyński, Popowicz, Cywka, Sadlok, Guzminić, Głowacki, Jowicz i bramkarz na bramce i tyle.
Dobra, Wasiliew przy piłce, Wasiliew, Konstantin, strzał i Mackiewicz broni. Co ja zrobiłem? Aż tak easy. Dobra, Jowicz, Jowicz, ładne dośrodkowanie, tutaj Olszewski podaje idealnie do Zachary i kurwa, strzelają bramkę. Idealnie. Dobra, Frankowski świetnie się przedarł, naprawdę widać, że jest dobry, ale strzał był słaby. Cernych, Fiodor Cernych do Mackiewicza, Mackiewicz! Nie mam pytań. No Polak naprawdę teraz się popisał uderzeniem lewą nogą. Zachowam spokój w tej akcji, bo naprawdę. Zobaczmy po prostu na powtórkę. Ja tu nic nie powiem. Ale zajebista bramka. Dobra, Wasiliew do Świderskiego. Świderski będzie miał szansę i jest faulowany. Faulowany jest. Dokładnie. Jak to? Wasiliew przy piłce, poszedł do karnego. Wasiliew, uderzenie idealne i Miśkiewicz nie miał szans. No i prowadzimy już z Wisłą 2-1 w 87 minucie. Jak to przegraliśmy? Jak miało być inaczej? No i Wasiliuk. A nie, Cernych man of the match. Fiodor Cernych został zawodnikiem meczu. Ja wam bardzo dziękuję za odcinek. My na czwartym miejscu dzisiaj kończymy. Mówi do was SkyDoom, więc na razie, cześć i czołem. Na razie.